Morze Śródziemne, superautostrada Cesarstwa Rzymskiego. Przez 5 wieków pokonywały je statki handlowe. Wiele zmierzało ze zbożem do Portusu. Odnaleziono nieliczne. Jeden antyczny wrak odkryli u wybrzeży Hiszpanii pod Alicante dwaj nurkowie amatorzy, José Bou i Antoine Ferrer. Archeolodzy nazwali go Bou Ferrer. Na wieść o tym Carlos de Juan wyruszył w morze.
We have some evidence of a shipwreck from Roman period right underneath where we are right now.
Znaleźliśmy ślady wraku z czasów rzymskich. Jest dokładnie pod nami.
It is absolutely emotional moment.
To bardzo wzruszająca chwila.
And I felt that it was the beginning of something.
Czułem, że to początek przygody. 24 metry pod wodą spoczywa coś rzadkiego i cennego. Resztki Bouferera i jego ładunku. Zdaniem Carlosa statek jest rzymski. Czy to prawda? I co wiózł? Morze Śródziemne znika. Na starożytny statek padają promienie słońca. Na dnie widać stos amfor. Wiele jest całych, mimo kilkunastu wieków na dnie morza. W takich naczyniach w starożytności transportowano żywność, oliwę i wino. To potwierdza, że wrak jest rzymski. Liczba amfor świadczy o tym, że statek był duży. Z kadłuba zostało niewiele. Zaledwie kilka belek.
It is a great opportunity for the archaeologists to learn more about those big vessels, those merchant vessels of Roman period.
Mamy niezwykłą okazję dowiedzieć się czegoś o statkach handlowych z czasów rzymskich.
Odsłonięty wrak jest typową rzymską jednostką handlową, ale większą od innych. Wydobywając jej szkielet z dna, możemy odtworzyć Bouferera. Miał ponad 9 metrów szerokości i ponad 30 długości. Był większy od tenisowego kortu. Mógł przewozić ponad 200 ton ładunku.
We have other questions, so we have to investigate inside of the shipwreck.
Mamy inne pytania. Badamy wnętrze statku. Niewiele z niego zostało. Carlos musi więc skupić się na ładunku. Nurkowie wydobywają kilka amfor. Każda waży ponad 63 kilo. Na powierzchni są ostrożnie badane.
We start to discover some pottery fragments that had a waterproof resin inside.
Niektóre były zaczopowane wodoodporną żywicą. To wskazówka, że amfory zawierały ciecz. W niektórych zachowały się jej osady oraz coś jeszcze. Rybie ości. W amforach był najpopularniejszy produkt rzymskiej gospodarki, super dodatek starożytnego świata. Sos rybny zwany garum.
Well, garum or fish sauce is basically a condiment that you would add to food to enhance its flavor, as you would today, as you would do with soy sauce or something like that.
Garum dodawało się do innych potraw, żeby podkreślić ich smak. Tak samo my używamy dziś sosu sojowego.
And that's because Roman food really was a bit bland.
Rzymskie potrawy były dość nijakie. Nie było pomidorów, pizzy ani niczego, co dziś kojarzymy z kuchnią włoską.
And this is before they had tomatoes, before they had pizza, before they had the things we think of in terms of Italian food.
Bou Ferrer wiózł rybny sos. Ale skąd? Wskazówką jest kształt amfor.
We knew that that kind of amphoras are related to the fisheries from the south of Spain.
Takie amfory wykorzystywano w południowej Hiszpanii. Ale dokąd płynęły? Pod amforami znajdują się inne wskazówki. Sekretny ładunek ukryty wiele wieków temu. Po obu stronach kilu leżą metalowe wlewki. W sumie aż 22. Każdy waży 63 kilo. Badania wlewków ujawniły coś ciekawego. To nie jest złoto ani srebro, lecz ołów. To nie wszystko. Wszystkie mają znaki w formie liter I, M, P. To znak cesarza, po łacinie imperatora.
Those marks telling us that this ingot belongs to the emperor.
Zrozumieliśmy, że te wlewki były własnością cesarza.
And that was
Bou Ferrer zmienił się z dużego rzymskiego statku handlowego w coś znacznie ciekawszego.
just the moment where the Bou Ferrer changed from such a large, big Roman vessel to something absolutely different. A vessel that has been able to link the history of Rome.
To połączyło go z dziejami Rzymu. Bou Ferrer nie był zwykłym statkiem handlowym. Wiózł prawie tonę ołowiu dla najpotężniejszego człowieka na świecie. Dla kogo i po co było mu tyle ołowiu?